Witajcie ponownie. Dziś głównie zajmiemy się organizacją miejsca w kuchni, bo jak dobrze wiecie, tego nigdy za wiele. Dlatego jeżeli chcecie poznać fajne patenty na organizację tej przestrzeni, to oglądajcie nas do końca.
W kuchni nieraz gromadzi się tyle rzeczy, że przysłowiowo szafki pękają w szwach. Jeżeli przy lodówce macie jeszcze odrobinę wolnego miejsca, to zaraz pokażę Wam, jak je sprytnie zagospodarować. W tym celu będę potrzebował deski półkowe, kółka meblowe, wkręty i klej do drewna, łączniki meblowe, zaślepki, prowadnicę szufladową, wałki drewniane oraz uchwyt meblowy. Na początku na deskach odmierzam wysokość i głębokość lodówki, po czym docinam je. Następnie skręcam boczne elementy z półkami przy pomocy łączników meblowych. Teraz powyżej półek nawiercam otwory, po czym wklejam w nie drewniane wałki, które będą ogranicznikami. Całość skręcam ze sobą przy pomocy bocznej deski, od spodu montuję kółka meblowe i wpinam zaślepki. Pozostało już tylko w górnej części przykręcić uchwyt i zamocować konstrukcję do mebli przy pomocy prowadnicy szufladowej. W ten prosty sposób zyskamy dodatkowe miejsce na różnego rodzaju produkty. Dzięki sprytnej konstrukcji wykorzystaliśmy pustą przestrzeń przy lodówce, która pomieści teraz najpotrzebniejsze rzeczy. Spróbujcie sami i zobaczcie, jakie to łatwe.
Jeżeli brakuje Wam rąk, aby podać jednocześnie Waszym znajomym winko i przystawki, to mam na to sprawdzony patent. Zobaczcie. Do mojego sposobu będzie potrzebna jedynie deska do krojenia. W pierwszej kolejności wyznaczam miejsca na kieliszki. Następnie wywiercam je i wycinam części do brzegu deski. Pozostało całość zeszlifować i gotowe. Od teraz w prosty sposób mogę zabrać wszystkie potrzebne rzeczy za jednym zamachem. Taka sprytna deska na pewno znajdzie zastosowanie w Waszym domu. Spróbujcie sami.
Miejsca w kuchni zawsze za mało, szczególnie kiedy nie jest ona duża, a dodatkowo w domu rezydują futrzaste stworzenia, które pożerają karmę szybciej niż moje Capri paliwo. Dlatego zaraz pokażę Wam, jak zrobić organizer z podajnikiem na puszkowane przetwory. Potrzebne materiały to płyta ze sklejki, deski, listwy ozdobne, drewniane kliny, kątowniki, wkręty do drewna, kołki z krętami oraz lakierobejca. Na początku wymierzam 40 cm odcinki na deskach i listwach ozdobnych, po czym je wycinam.
Następnie przygotowane deski przykręcam do płyty ze sklejki, tak aby ułożyć kolumny. Teraz przykręcam listwy ozdobne, które zabezpieczą puszki przed wypadaniem. Na spodzie mocuję kliny i całość maluję lakierobejcą. Po wyschnięciu wystarczy już tylko do klinów przykręcić kątowniki i gotowy podajnik puszek przymocować do ściany w wybranym miejscu. Dzięki temu organizerowi zawsze będziecie wiedzieć, ile czego zostało, co trzeba uzupełnić, a w dodatku najstarsze puszki będą schodzić jako pierwsze.
Jak dobrze wiecie, większość sprzętów AGD wymaga dostępu do prądu. W kuchni gromadzą nam się jego tony, a gniazdek ciągle brak. Dlatego zaraz pokażę Wam szybkie rozwiązanie tego problemu. Oglądajcie. Do mojego sposobu będziecie potrzebować przedłużacz z ruchomym panelem zasilającym, który kupicie w Castoramie. Na początku w blacie wiercę otwór o średnicy wskazanej w instrukcji naszego przedłużacza. Następnie mocuję w nim urządzenie i dokręcam je od spodu. Pozostało już tylko podpiąć się do prądu i gotowe. Jak sami widzieliście, wystarczyło dosłownie kilkanaście sekund, aby pod ręką mieć zawsze dostęp do dodatkowych gniazdek. Spróbujcie sami.
Każdy, kto choć raz szukał w sklepie ciekawej lampy, często wychodził z niego z pustymi rękami. Niby wybór jest spory, ale jak wiadomo, gusta są różne. Właśnie w takiej sytuacji znalazł się sztaba, dlatego postanowiłem wykonać dla niego lampę mocowaną na szafce kuchennej. Zobaczcie. Do jego wykonania będę potrzebował progów dębowych, kątowników, filiżanek z podstawkami, oprawek i żarówek, kabla, szybkozłączek, kleju epoksydowego oraz wkrętów do drewna. Na początku łączę ze sobą progi za pomocą kątowników, tworząc coś na kształt kwadratowej litery Z. Następnie nawiercam podstawki oraz filiżanki, stosując do tego specjalne wiertło oraz terpentynę, która będzie je chłodziła. Teraz przygotowuję klej epoksydowy i łączę nim nawiercone wcześniej elementy. W filiżanki wklejam oprawki od żarówek LED, przeciągając ich przewody przez otwory. W kolejnym etapie przewiercam deskę w równych odstępach i przymocowuję do niej za pomocą kleju przygotowane klosze. Do przewodów od oprawek przylutowuję kable i wpinam je w szybko złączki. Pozostało już tylko przykręcić naszą lampę na szafce i po podłączeniu prądu wpiąć żarówki. Myślę, że taka lampa to coś więcej niż zwykłe oświetlenie, jakie możemy spotkać u innych. Wbrew pozorom nie ma przy tym wiele pracy, więc jeśli macie trochę wolnego czasu, to wykonajcie ją sami.
To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze majsterkowanie. Jeżeli chcecie zobaczyć nasze wpadki z planu, to kliknijcie właśnie tutaj. A jeżeli chcecie poznać więcej wypasionych patentów na majsterkowanie, to nie zapomnijcie subskrybować kanał Castorama Polska. Na razie!